Część druga.
Proszę zaobserwować, że po odcięciu odwłoka u szerszenia występują nerwoskurcze.
Drgawki wtórne.
Drgawki wtórne. Obrócę go, by Państwo mogli lepiej to zaobserwować. On w ten sposób wzywa swoich kumpli, żeby mu pomóc. Zaraz prawdopodobnie przyleci cała stado, cała chmara szarańczy.
Cała chmara.
Nie szarańczy, tylko szerszeni.
Szerszeni.
On w ten sposób wywołuje drgania, mikrodrgania powietrzne.
Wiesz co, on miał zawał. Chyba.
Szok.
Szok miał.
Chyba tak. Nie lubimy szerszeni, w związku z czym postanowiłem wyrwę mu
Wyrwać mu. Co mu wyrwiesz? Wyrwij mu coś, wyrwij mu coś.
obetnę mu skrzydło albo nogę.
Ale weź, poczekaj, dam ci jakieś inne narzędzie, żeby go przytrzymał sobie.
A ty gnaju. A ty, ale walczy, zobacz jak walczy. Ale się rzuca. To ci wąsy obetnę. A teraz ci skrzydło. I skrzydło. I raz. I ciach. I noga poszła. Teraz możemy wykorzystać do amputacji. Komuś się przyda taka noga. Ale bydle, co? Owłosiony jaki. Nie ogolił się chyba z 2 lata. Hmm? Dobra, leć do kumpli. Leć.
Maciek, ale daleko, bo one... Daleko należy wyrzucić. Bo przylatują następne.
Poczują?
Mhm. Czują trupa.
To nie jest pierwszy mój przypadek, kiedy takiego załatwiłem jeszcze.
Dlatego ci przylatują, dlatego ci przylatują.
Nikt nie... Boją się, te pojedynczo przylatują tylko. Mówię ci.
Papa! Poleciał sobie.
Zobaczmy, teraz zobaczmy, jak wygląda żądło.
Ja myślałem, że jak ściśniesz, to wypłynie. A ty wiesz, że to może cię ten...
Tam chuja. Samo żądło chcę wyciągnąć, zobacz.
A schowało się troszeczkę, było bardziej wysunięte. Pa, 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 pa. Jebany!
Ten kolec ma około pół centymetra długości.
Odwrotnie złap.
Taki kolec. Pół centymetra. Widzisz?
Mhm. O, tak złap. Urwiesz? To jak on go został? O, patrz, patrz! O, fu!
No tego flaki zostawiam, no, po ukąszeniu giną. To ptaki. Czy to jest zwierzęta?
Robaki.
No. No, tak to wygląda. Nie ma żartów. Z szerszeniami nie ma żartów.
Koniec lekcji.
Koniec lekcji.
W przyszłym tygodniu zobaczymy.
Zapraszam na nasz cykl pod tytułem Jak znęcać się nad zwierzętami.
<laughs>